Odcinek dziesiąty. W odcinku występują kolejno Lidia Bogaczówna, Rafał Dziwisz, Pola Błasik, Karol Kubasiewicz, Anna Tomaszewska, Krzysztof Głuchowski, Alina Szczegielniak, Tomasz Wysocki, Feliks Szajnert, Marcin Sianko oraz Krzysztof Jędrysek. Oprócz aktorów bohaterami odcinka jest pięć duchów. Są to dawni aktorzy teatru: Irena Solska, Juliusz Osterwa, Wanda Siemaszkowa, Ludwik Solski oraz nikomu nieznana aktoreczka, grana przez Agnieszkę Kościelniak. W ostatniej scenie w miejscu popiersia Karola Kruzera pojawia się jego blado-niebieskie widmo. Akcja odcinka toczy się w kilku pokojach, na teatralnym parterze oraz w teatralnej garderobie. W ostatniej scenie pojawia się animowany zielony stworek. Kurtyna w teatrze podnosi się powoli. Odsłania pustą widownię. Na siwym tle rozmyta kobieca twarz. Ma białe włosy. Patrzy w kamerę.
Widzę ich twarze. Ustawnie w oczy ich patrzę. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze. Teatr mój widzę ogromny. Wielkie powietrzne przestrzenie, ludzie je pełnią i cienie. Ja jestem w grze ich przytomny. Ja słucham, słucham i patrzę. Poznaję znane mi twarze. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze.
Nagranie rozmazuje się. Noc. Po podświetlonej fasadzie teatru imienia Juliusza Słowackiego przemykają różowawe światła. Oświetlają ciemny westybul. Z ciemnej przestrzeni wyłania się biały napis. Zamknięci w teatrze. Dzień dziesiąty. Uwierz w ducha. Na ekranie pojawiają się rozmyte nagrania z monitoringu. Na jednym z nich ciemna, zakapturzona postać. W garderobie Lidia Bogaczówna. Na stoliku butelka i kieliszki.
Wszystko gotowe. Tak, karcioszki przygotowane, pigwówka
Lidia dotyka butelki.
schłodzona. Fantastycznie, no. Zapraszam. Zapraszam, proszę. Nikogo nie ma. Nikt nie przyszedł. A gdzie oni posiali się? A co oni robią? Gdzie jest? Dlaczego?
Parter we mgle. Widmo kobiety.
Są wszyscy, możemy zaczynać, bo ja jestem.
Zdjęcie aktorki i napis Irena Solska.
Ja jestem.
Zdjęcie aktora i napis Juliusz Osterwa.
Ja jestem, oczywiście.
Zdjęcie aktorki i napis Wanda Siemaszkowa.
I ja.
Mały chłopiec, Ludwik Solski.
A co z resztą? Gdzie reszta?
Ja jestem.
Napis, nikomu nieznana aktoreczka.
Reszty nie ma.
I nie ma Staszka.
Czekamy.
Ale ile mamy tak czekać? Godzinę, dzień, miesiąc, rok?
Choćby rok.
Czekamy i patrzymy, co u nich.
Rafał Dziwisz do papierosów rozłożonych na stole.
Nie, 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 nie. No co się tak patrzysz, jakbyś ducha zobaczył? Sławuś, zostałeś właśnie ugryziony przez potwora. Rozumiesz, Sławuś? Rozumiesz? Krwawisz. Twoja prawa noga jest cała w strzępach. Ryczysz z bólu jak, jak ranny łoś. Poczuj to. Akt całkowity. Rozumiesz, Sławuś? A ty w ogóle wiesz, kim był Grotowski?
No, masz wybór? Masz wybór?
Za Polą projekcja filmu z pandą.
Dokładnie. Bez komentarza.
Anna Tomaszewska.
Robię ciasto, Karol ukradł nam jedzenie.
Karol.
Już się powoli wpisują. Będą mnie chronić. Będą coś dla mnie robić. A ja im za to kanapeczkę, humusik, czekoladkę. Uczciwa wymiana.
Ale jak to facet wziął najlepsze gotowe rzeczy. A po co mu y, mąka i cukier i proszek do pieczenia? A ja już zrobiłam sześć bochenków chleba. Teraz robię ciasto.
Jasny pokój. Marta Waldera nerwowo przegląda książki. W pokoju z rzutnikiem Pola je marchewkę.
A gdzie ty idziesz? Ale nie odchodź, jak do ciebie mówię, błagam cię.
Karol.
Znalazłem nawet cygaro. Dla dyrektora. Uwielbia. Oj, za mniej niż dwie główne role nie sprzedam.
Głuchowski.
Kochani, musimy coś w końcu zrobić, bo zaraz coś się stanie. A jeżeli komuś coś się stanie, no to mogę mieć wyrzuty sumienia, bo będzie się wtedy okazywało, że to jest moja wina. Znalazłem pióropusz. To już jest coś. A pióropusz to trochę władza wodza, szamana, no i w końcu też trochę dyrektora. Kochani, sytuacja jest trudna, dlatego nie zawaham się wezwać mocy nienazwanych. Nadszedł już czas.
Na środku pustej, przyciemnionej sceny Głuchowski w pióropuszu, koszuli, dżinsach i trampkach. Wykonuje indyjski taniec. Powoli z rozmysłem unosi ręce ku górze. Kreśli nimi w powietrzu obszerne koła. Rytmicznie tupie nogami. Uderza się zaciśniętymi pięściami w pierś. Twarz dyrektora wyraża skupienie, powagę. Na parterze pięć duchów.
Co on robi?
Wywołuje nas?
Ładnie. Mnie się podoba.
My jesteśmy dzieci, że mamy na coś takiego przyjść.
Zaczekajmy. Może się uda.
To się nie uda.
Alina Szczegielniak.
To się nie uda. To znaczy, no może to się uda, ale to się nie uda.
Na podłodze Tomasz Wysocki.
Co do grzyba?
Wstaje, jest przerażony. Kasia.
Karol! Karolku! Idę po ciebie.
Duchy.
Nie możemy dłużej czekać. Oni są na skraju wyczerpania.
Ja jestem na skraju wyczerpania nerwowego. Od tego czekania.
No to nic, rozchodzimy się.
Spróbujemy znów za miesiąc.
Za miesiąc? Za miesiąc to oni poumierają w męczarniach. Zamienią się w duchy, tak jak my. Będziemy tu mieli niezły tłok.
No, coś w tym jest.
Rafał.
Będziemy tu siedzieć tak długo, aż wreszcie to zrobisz. Rozumiesz, Sławuś? Ja mam czas.
Feliks Szajnert.
A ja nie zamierzam latać jako duch po tym teatrze. Jeszcze nie. Ja się wcale nie czuję staro. No ale teraz czas na młodszych. Zdrowych, silnych, pomysłowych, niech się wezmą do roboty i wymyślą, jak nas stąd wyciągnąć.
Marta podekscytowana.
Może? Może to jest to.
Feliks.
Jedzenie się kończy. Ludzie dostają fioła. Czekam do jutra. Jutro biorę się do roboty.
Anna.
Robota skończona, ciasto gotowe. Pięknie pachnie. Zjadłabym kawałek, ale ono nie jest dla mnie.
No, Sławuś, jeszcze raz.
Rafał trzyma papieros, udaje potwora.
Słyszysz? Słyszysz go, Sławuś? Słyszysz go? Znowu nadchodzi, znowu nadchodzi. Zobacz, zobacz, zobacz go! Zobacz, zobacz potwora!
Duchy.
To z czego są te potwory?
Z Szekspira nie.
Może z Moliera?
A co to za różnica, z jakiej one są sztuki?
Fundamentalna.
Esencjonalna.
Może z jakiejś nieznanej, współczesnej?
Nie czytam współczesnych, nieznanych sztuk.
Nieznane współczesne sztuki w ogóle mnie nie interesują.
Znane współczesne zresztą też.
No, no tak, <laughs> chyba, że Różewicza.
Albo Mrożka.
No, tak.
Mrożek i Różewicz już nie żyją.
Szkoda.
W jasnym pokoju Marcin Sianko.
Co jeżeli nikt po nas nie przyjdzie? No, w sensie, co jeżeli jesteśmy z tym, no, z tym tu zupełnie sami, to może zamiast siedzieć, kurczę, powinniśmy działać. Łatwo powiedzieć, działać. Tylko kto nas, kto nas poruszy, w sensie, kto, kto nas poprowadzi. Przecież potrzebujemy jakiegoś, prawda, lidera. Potrzebujemy przywódcy, kogoś, kogoś z wyobraźnią, z jakąś wizją, z...
Z jakimś poczuciem humoru.
Wy też jesteście tu zamknięte, co?
Pola do małpki z filmu.
A nie myślałyście, żeby uciec? Nie marzycie o wolności. Wy nawet nie wiecie, co to wolność, co?
Marcin.
Kochani, pomyślałem sobie, że no, że ja, ja mógłbym być takim przywódcą. Oczywiście nie samozwańczym, tylko gdybyście się na to zgodzili. Znaczy zagłosowali na mnie. W głosowaniu tajnym. Czy zagłosowalibyście na mnie?
Marcin w różnych przebraniach. W czapce jako hipster, góral z bananem i w okularach. Kasia.
Zjedz swój ostatni posiłek i nie szukaj sztućców. Wystarczy ci mój nóż!
Kochany Karolu, ukradłeś jedzenie z bufetu i chcesz nim z nami handlować. W tak trudnym momencie okazałeś się samolubnym, egoistycznym, bezczelnym gnojkiem. Ale nie wszyscy są tacy jak ty. Dlatego zrobiłam ci ciasto, skoro tak lubisz słodycze. Pozdrawiam gorąco. Ania Tomaszewska. P S. Nie życzę ci niczego złego, ale dodałam do ciasta całe opakowanie środka na przeczyszczenie. Smacznego.
Karol wypluwa ciasto. Duchy.
Nie widzicie tego? Musimy im pomóc natychmiast.
A po co?
A kimże ty właściwie jesteś, kochanieńka, że zabierasz głos, co?
A ty zagrałaś w swoim życiu chociaż jedną z szekspirowskich heroin.
Nikomu nieznana aktoreczka.
Epizodystka.
Dobrze. Hmm? To sama im pomogę. Znajdę Staszka i...
Lidia.
Oj, tajemnicze to wszystko. Bardzo.
Duch Ireny.
Scena wielka otwarta. Kościół Boga czy czarta? Czym się stanie ta sztuki gontyna? Choć kurtyny zaklęte, widowisko zaczęte. Oto wszedł ktoś, puściła go warta.
Do ciemnego pokoju wchodzi brunet, to Łukasz Bułas.
Halo!
Zapala latarkę, uśmiecha się.
Gdzie są wszyscy?
Rozgląda się po pokoju.
Halo! Wyjeżdżam na dziesięć dni do lasu, wracam, a to normalnie jakiś inny świat. Ej, no muszę się ogolić, pomalować, przygotować. Za półtorej godziny zaczynamy przedstawienie.
Wbija wzrok w ciemność.
A ty kim jesteś?
Przykuca. Przy ścianie siedzi zielony stworek.
Nie, nie. Nie bój się, maleńki. No chodź do tatusia. Chodź, spokojnie. Nic ci nie zrobię.
Bierze stworka na ręce.
No, już dobrze. Przecież razem nie zginiemy, prawda?
Stworek siedzi spokojnie. Łukasz rozgląda się z niepokojem po ciemnym pokoju. Parter teatru. W miejscu rzeźby Karola Kruzera duch.
I pozamiatana kurtyna.
Pojawiają się napisy końcowe. Jeśli chcesz wesprzeć produkcję serialu, zapraszamy na zrzutka kropka pl ukośnik z ukośnik teatr w Krakowie. Audiodeskrypcja Fundacja Siódmy Zmysł. Tekst Anita Fidyka i Alicja Maciejewska. Konsultacja Agata Psiuk i Katarzyna Zawodnik. Audiodeskrypcja powstała dzięki środkom Z Zurich Foundation. Czytała Ula Nowak.